Siemaneczko, moi drodzy widzowie, witam was serdecznie na kanale Zoltan Odkrywca. Idziemy dzisiaj sobie troszeczkę pospinningować, ale jestem głodny wędkowania, kaczuchy mnie wystraszyły. Nawet sobie tego nie wyobrażacie, ostatnie kilka, kilka, oby kilka, kilkanaście wypadów, jakieś tam pstrągowe, szczupakowe, samemu, ze znajomymi. Totalna porażka, totalna porażka u znajomych, tak samo ostatnio wielka lipa. Biegałem za tymi szczupakami ze spinningiem, nie dzieje się nic. Także ja dzisiaj troszeczkę coś innego. Delikatny spinning, maluteńkie przynęty, jakieś tanty, jakieś inne małe gumeczki, jakieś robaszki gumowe. Okoń. Dzisiaj nastawiam się na okonia. Mam ochotę te okonie powędkować i mam ochotę okonia zjeść. Nie będę owijał w bawełnę. Tak sobie teraz idę i myślę, ile było tych wypadów. Powiem wam, że chyba z siedemnaście. Jeden pstrążek nie za duży u mojego kolegi. Tutaj wam wrzucam zdjęcie. Możecie zobaczyć. Jakieś tam malutko okonki, nie było z czego sklepać. Naprawdę filmu na siłę nie ma co. E, bo przyrody sobie możecie zobaczyć za oknem. Jak się już jedzie na rybki, to niech, no niech ta ryba będzie. No wiadomo, też jest fajnie sobie pochodzić, dotlenić się. Ale jeżeli coś tam się dzieje na końcu wędki, to i zaraz morale wzrastają i człowiek czuje się o wiele lepiej. Ja jeszcze mam do rzeki jakieś sto metrów. Wyjmuję te swoje małe, kurde, przynęty i będę próbował. Może trafić na jakieś okonki przychylone gdzieś do dna i coś się będzie działo. Miłego oglądania. Proszę bardzo, ja tutaj po nocce skończyłem pracę na rybki, a te się jeszcze nie wyspały. Wstawać, poranek jest, hej, koniki. Pobiegać troszkę, trawki pojeść. Co to za leniuchowanie? Co? <laughs> Śliczne. Śliczne. Trochę zaniedbane, tak jak se latają tutaj luzem. Raz na jakiś czas ktoś tutaj do nich przychodzi. Ale jest pięknie, jeszcze taka delikatna mgiełeczka się unosi. Dobra, jesteśmy nad rzeką. O, ja widzę, że tu było ostro wędkowane. To było ostro wędkowane. Jedna rozkraczka, druga, trzecia, czwarta tam dalej. Ale przynajmniej nie ma śmieci, bo ostatnio jak tutaj byłem, to była tragedia, śmieci na śmieciu. No ale co zrobić? Dobra, rozwijam sprzęt. Wyjmuję te swoje małe przynęty, będę próbował. Wiecie, jak jest z rybami. Na jedno biorą, na drugie nie mają ochoty. Także będziemy kombinować. Przyznam, że niby taka połowa maja, ale poranek, mimo tego słoneczka, które widać, no nie jest za rewelacyjny, jeżeli chodzi o temperaturę. Zimno. Zimno, jeszcze jak się jedzie tak z rana, trzeba wziąć kurteczkę, potem sobie może ją spokojnie wziąć. No ja oczywiście zapomniałem. <laughs> Ale zobaczymy. Jakieś, mam nadzieję, godzinka, to słonko wyjdzie troszeczkę wyżej, zrobi się ciut cieplej.
I może rybka stanie się aktywna, oby tylko jakieś szczupaki się nie, nie plątały, bo któregoś dnia też tak miałem, przyjechałem sobie delikatnie na utlajcika, na jakąś małą wędeczkę. Odpaliły zębole, nie wziąłem ze sobą stalki, także skończyłem wędkowanie, żeby też ich tam nie kolczykować, bo i po co. Dobra, to jest pierwszy rzut. Oczywiście bez ryby musi być. Założyłem taką małą, ale zaraz zobaczę jakieś większe tantki. Na początek nic się nie będzie działo, to wtedy będziemy zjeżdżali na takie, o, na takie mniejsze, delikatne. Może agrafka troszeczkę za duża, no niestety nie mam, nie mam mniejszych, ale jak coś będzie miało brać, to mi się wydaje, że nie będzie to jakoś zbytnio przeszkadzało, jeżeli ta ryba będzie drapieżna tego dnia. Wiecie, że <clears throat> wiem, że wy nie macie odzwierciedlenia, jeżeli chodzi o tą rzekę, bo nie było filmów wędkarskich tutaj z tej rzeki jakoś za wiele, ale ja to widzę, że w tym roku, jeżeli chodzi o aktywność ryb, chodzi o samożerowanie, jakieś wyskoki za muszkami, czy to pstrąga, czy łososia, no nie dzieje się nic. Nie wiem, czy to jest spowodowane. Ostatni sezon też tutaj praktycznie był, praktycznie był martwy, gdzieś tam na jesieni odpaliły troszeczkę szczupaki, okonie, ale jeżeli chodzi o sezon właśnie stricte łososiowo-pstrągowy, to była tragedia. W tamtym sezonie obiecałem sobie, że ten sobie odpuszczam, jeżeli chodzi o licencje, pozwolenia, bo jakieś to są tam koszta. Zrobiłem to samo, kupiłem i już mówię, było kilkanaście wypadów. Niestety nic się zbytniego nie działo, no ale tak to jest z wędkarstwem, nigdy nie wiadomo. Także w tym sezonie obiecaliśmy sobie ze znajomym, że będziemy starać się dwa, trzy razy w tygodniu tą rzekę obławiać. Może trafimy na taki okres dni czy tygodni, że one no naprawdę odpalą, bo to, co się porobiło, to aż sami tutaj starzy bywalcy, starzy wyżeracze tej rzeki, tych okolic się dziwią, że coś jest nie tak z tą rybą. Czy chodzi to o pogodę? No nie mam pojęcia bladego. Zobaczcie, woda wygląda jak martwa, nic się nie dzieje, nic nie wyskakuje, nawet jakaś mała rybka, ani okonek nie pogoni. Nie mam bladego pojęcia, co tu się porobiło. Moi drodzy, półtora godziny jestem bez kontaktu. Byłem tam w górę, zszedłem z gór z inną tantą, gumki, obrotóweczka. Idę jeszcze raz, jeszcze pozmieniam przynęty. Jest jakiś obłęd. I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Tyle wypadów. Przecież już na taką drobnicę, na którą ja dzisiaj wędkuję na te przynęty, żeby nie skubały okonki, które tutaj są z pewnością, nie mam pomysłu. Jeżeli wy macie jakiś pomysł, podpowiedzcie mi, bo przecież można dostać wariacji jakieś.
A już postanowiłem, moi drodzy, że wyżej nie idę. Półtora kilometra przeszedłem. Teraz żółto, taka czarna, mała tanka, jakaś dwa centymetry. Krok przy kroku, raz przy raz będę obławiał. Mam na to jeszcze dwie godziny. Bo trudno w to uwierzyć, no brak mi słów. Ale też tutaj jakikolwiek brak wędkarza też jest odzwierciedleniem tego, że coś się dzieje. No nie ma wędkarza, ani jednego spinningisty, gdzie zawsze była tutaj ta rzeka. Nie może jak drastycznie, ale była oblegana przez wędkarzy. Zawsze ktoś tutaj sobie spacerował ze spinningiem. Kilka osób, a, a tu nie ma nic, nie ma nikogo. Nie ma ryby, nie ma wędkarzy. <laughs> Sam ja i woda. No i cielaczki tutaj. Teraz już nic nie zmieniam, bo już nazmieniałem się tych przynęt, jak mówię. Mała tantka i zobaczymy. Teraz nasuwa się pytanie, dlaczego tanta nie łowi? To już nie chodzi o kolor, bo zmieniałem wielokrotnie na różne, i seledynowe, i z brokatem, i ciemne, i czarną tantę, i mniejsze, i większe. Tutaj jest okoń, ja wiem, że tu jest przepotężna ryba. Może coś robię źle, nie wiem, no nie mam pojęcia bladego. Ale przecież łapię i w półtoni, łapię z opładu, łapię bardziej agresywnie, łapię, łowię, przepraszam. Coś tutaj się porobiło. Dopóki nie będę miał informacji od znajomych, że ryba tutaj nie odpaliła, jak to się mówi, moja noga tu nie postanie na pewno. Za dużo razy tutaj byłem i za dużo razy wróciłem tylko o wędce. Ale wystraszyłem przed chwilą. Prawdopodobnie wydra tutaj była. Zobaczcie, jaka płoć tutaj leży. Ja pierdzielę. osiemnaście, trzydzieści sześć centymetrów płoć. Jaka kurde ryba piękna. Była. Śliczna. A teraz postanowiłem założyć obrotówkę. Mam nadzieję, że szczupak nie weźmie. A może niech weźmie się, jakoś go wyholuje bez tej stalki.
Zostało mi trzysta metrów szansy, moi drodzy. Teraz widziałem jakaś rybka tutaj. O, jest branie. O, ale ryba. O, kochani, ale mam rybę. Ale wykrakałem. Uuu. A ja nie mam stalki. Matko jedyna, co to jest? Kochani, ale huknął. Boże, ja na ten delikatny spinning. Oj, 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 oj. Poszło, kurwa, przeciął. Ale wykrakałem, nie? Ja pitole nie wierzę. Uff. O matko jedyna, pierwszy rzut na obrotówkę. Ale to było bydle, nie? Ja pierdzielę. A nie chciałem kolczykować. Jezu, myślałem z początku, że łosoś. O mój Boże, co tu się wydarzyło? Ja pierdzielę, ale to było, kochani, bydle, nie? O Jezu. Na sam koniec. O matuchno najświętsza, ale to była ryba, nie? Coś niesamowitego. Nie, zawijam się. No nie ma sensu. Na tanty nie biorą, na gumeczki nie biorą. Widzieliście pierwszy rzut na obrotówę, ale pierdzielnięcie. No i najlepsza obrotówka jeszcze poszła. Aj, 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 jestem zły. Kurde. Hmm, odciął. Spadamy koło mostu. Tutaj już nie wędkuję. Założyłem znowu taką małą gumeczkę, ale ja wykrakałem, po co ja się odzywałem? <laughs> Nie, no nie wierzę. Zobaczcie jeszcze raz tą płoć wielką, nie, ale jest gigantyczna. Dobra, może sobie przyjdzie ta wydra, czy kormoran sobie ją zje. Nie wierzę, co tu się wydarzyło przed chwilą. No zdążyłem, moi drodzy, sami słyszeliście, nawet nie wyłączałem kamery. Założyłem obrotówkę i sam do siebie mówię, żeby tylko szczupak nie walnął. Przydzwonił i to jeszcze jaki. Powiem wam, że na początku myślałem, że łosoś, bo długo, długo się nie zrywała. Nie zrywała plecioneczka, ale zobaczcie, ona jest taka cieniuteńka, wędka delikatna. Zrobił dwa odjazdy, trzy takie pobicia do dna konkretne i poszedł. Czyli, czyli ja tu jutro przyjeżdżam na szczupaka, nie? Nie będę się bawił tutaj z okonkami. Ja pierdziu, ale mam jeszcze nerwa, nie? Po pierwsze mam nerwa, że go zakolczykowałem, bo niepotrzebnie, a po drugie, że kurde, obrotówkę straciłem. Jeszcze taka łowna, moja ulubiona. W sklepie tutaj chciałem kupić takich więcej, wam powiem szczerze, i nie dostałem, nie ma. O Boże. Nie wierzę, co tu się wydarzyło po prostu.
Podziobię jeszcze tutaj chwilę na taką większą czarną tantę. Może jakiś okoń na pocieszenie. Oj, przydałoby się. Chociaż jeden, no ale wam powiem, no dzisiaj jeżeli chodzi o okonie, to zero brania okoniowego. Nic na kiju nie poczułem, jakieś tam dwa zaczepy, które nie będę podpinał pod branie, bo na pewno to nie było to. No a widzicie, jeden mój mały błąd, ale czułem, że tak będzie na sam koniec. A najgorsze to, że człowiek robi tyle kilometrów, chodzi za tym jednym braniem, a to nie, to nie była mała ryba. To nie była mała ryba. Mimo tego, że wędeczka delikatna, to było czuć. To była przepotężna ryba. Aj, tu jest jakiś zaczep, muszę uważać. No, jeszcze kilka rzutów na tą tantkę czarną, tam się przeniosę zaraz bliżej mostu. A może od razu idziemy bliżej mostu. Tak sobie rzucę wzdłuż. Troszkę w toni, troszkę popukamy po dno. No naprawdę, ten okonek na pocieszenie nawet by mi się należał, ja sądzę. Po tylu godzinach wędkowania. Tutaj z trzy rzuty, tam na dole z dwa i będę się zawijał. Kończę, moi drodzy. Wracam na tarcz. <laughs> I ten dzionek i to, co się wydarzyło przed chwilą, to jest najlepszym przykładem, czego nie robić. Czyli w miejscu, moi drodzy, czekajcie. A myślałem, że jakaś znajdka na oko. W miejscu, gdzie spodziewamy się, że może być potencjalnie szczupak, nawet wędkując na takie delikatne spinningi, gdzieś tam jadą sobie na ultralajcika, jakieś małe paproszki, jakieś małe przynęty, używajmy delikatnych staleczek, cieniuteńkie, cieniuteńkie staleczki, one nie, powinien, nie powinny mieć tam wpływu na jakiekolwiek prowadzenie, prowadzenie przynęty czy odbicia w tym, jeżeli ryba będzie żerowała, czy będzie brała. No ja odwaliłem. Ewentualnie nawet fluorokarbon, jakiś grubszy, który jest dla ryb niewidoczny. Może by miał szansę. Nie chcę teraz gdybać. Jeżeli by miał staleczkę czy fluorokarbon na ten spinninżek, czy ja bym wyciągnął tą rybę? Nie wiem. Nie wiem, takiej sytuacji nie było, nie miałem. Stało się to, co się stało. To jest najlepszy przykład, jak nie wędkować. Tak jak ja. Ja tutaj wracam jutro, nie? Od razu mówię. Gruby sprzęcior. Też jakieś trzy godzinki sobie pospaceruję. No szkoda, szkoda. Sami wiecie, jak to jest, jak wyczekuje się tej ryby, chodzi się za nią, kurde, ileś tam godzin. <clears throat> Przepraszam, czekać na to przysłowiowe jedno branie, branie dnia.
No i niestety, tak musiało widocznie być. Dobra, ja się z wami żegnam, odpocząłem sobie. Troszeczkę mi adrenalina już opadła, tam jakiś pożar. Nie wiem, czy kamera to odzwierciedli, dym. Już od koło dwóch godzin się tam unosi, ale nie słychać straży, może trawy wypalają. Moi drodzy, trzymajcie się, mam nadzieję, że film następny już będzie z rybą. No branie było, przepiękne. Przepiękna płoć na brzegu. A może tutaj sobie kiedyś przyjechać właśnie na, na fiderka, na spławiczek, na przepływaneczkę. Pomyślę. Tymczasem trzymajcie się, zdróweczka. Ja tu muszę skoczyć, żeby sobie nogi nie złamać. Hops. Do kolejnego odcinka. Cześć!